Siemanko youtuberzy! Dzisiaj jest to odcinek unboxingowy, e, więc pokażę Wam, co zamówiłam dla mojego przyszłego gadziaka, e, który już niedługo pojawi się na mojej hodowli, więc oczywiście najpierw zaczynam od zakupów, e, żeby zrobić mu boksa. I zgadnijcie, co będę posiadać. I teraz uwaga, mam takie podłoże, mam takie, takie kryjówy, mam matę grzewczą, będzie jeszcze basen. Kto zgadnie w komentarzu, jakie będzie moje następne hodowlane zwierzątko, niech zostawi komentarz i wtedy oczywiście nagram filmik, jak robię e, dla niego chatkę i jak już e, przyjeżdża do mnie do domu, a będzie pewnie w tym tygodniu, więc e, wtedy po prostu nagram drugi filmik, jak już wpuszczam lokatora do jego boksa. Ciao!